Siemano, z tej strony Chiro, to jest Zagrajmy w Battlefield, gramy Deathmatch drużynowy na mapie No Shark Canals. Na, kan na kanałach jest to jedna z moich bardziej ulubionych map. Ogólnie nastawiam się, no fuck, potrzebnie snajperem zacznę. Ogólnie nastawiam się na to, żeby yy, już zapomniałem. No, żeby ponagrywać trochę Battlefielda z multiplayera, nie wiem, może i nawet single by się załapał, ale nie jestem pewien. No, niedługo jest premiera Diablo, piętnastego maja. To to jestem na to nastawiony bardzo pozytywnie, na pewno to kupię. Trochę takie gadanie to jest potrzebne. No dobra, uleczył, jest git. Na pewno B F A, na pewno Diablo zakupię. To jest y, obowiązkowe. Potem jeszcze chciałbym kupić jakiś mikrofon, żeby no, lepsza jakość materiałów była. Jakość przekazu. Dobra, skupiamy się na grze. Nie ma biegania bez sensu. Mm. No na tym mikrofonie bym się zatrzymał. Na razie nie przewiduję jakoś tam. Szlag by go trafił. Skąd oni strzelają do mnie? No. Na razie nie przewiduję jakichś tam większych premier gier, które mogłyby mnie zaciekawić, albo na które bym chciał po prostu wydać te pieniądze. Na pewno jest to Diablo. No i znowu. Na pewno kupię sobie Diablo, bo to jest chyba tytuł obowiązkowy dla większości ludzi, którzy grają w R P G albo w hack and slashe. No na razie to sobie ogrywam Diablo. Jak jest z kim, to gram z kimś. No, no, zdech. Jak jest z kim grać, to na pewno się lepiej gra. No ja na razie tak tutaj gram samemu. No, gdzie się schowałeś? No dobra, przynajmniej jest asysta. No, granata mi tu rzucili, cwaniacy. Na pewno mi się w B F podoba bardzo ta mapa. W to normalnie... No co on tak skacze? Na tej mapie to po prostu uwielbiam grać. Jest naprawdę dobra, dobrze zrobiona, przygotowana i nadaje się na deathmatch jak nie wiem co. Mała, optymalna, łatwo ją poznać i zapamiętać.
No i poza tym bardzo lubię deathmatch w B F-ie, to mi się naprawdę bardzo podoba. Aj. Ale jednak mi w tej grze brakuje czegoś takiego, co jest w kodzie. No F F A to jest naprawdę coś wspaniałego. No ale niestety tego nie ma w B F-ie i raczej nie będzie, bo ta gra polega na... Sorry, ten koleś. Na teamplaycie, no to raczej wątpię, żeby coś takiego powstało. No też... Mm, o, tego nie wiedziałem. No, tak jak mówiłem, chyba przewiduję zakup nowego mikrofonu, tak mniej więcej w czerwcu, ponieważ ten nie da się skonfigurować, jest na U S B, nie ma żadnych plików konfiguracyjnych do niego, więc to jest jedyny jego minus, a przewiduję, że można by było z niego wyciągnąć dość sporo. No ale niestety nie da się tak. Słuchawki są rewelacyjne, ale mikrofon już odpada. No jeszcze nie zabiłem gnoja. Ja pierdzielę, tak. Sorry, koleś. No ja pierdzielę, ta broń ma za duży rozrzut. No nic. Jeżeli chodzi o Diablo, to na pewno w tej grze bym chciał zagrać Demon Hunterem albo Mnichem. No miałem grać w betę, pobierałem ją, ale jakieś błędy były. Nie tyle, co wszyscy takie błędy mieli, że błąd z połączeniem, bo są przeciążenia, tylko mi się po prostu nie chciało połączyć z serwerem, żeby yy, włączyć pobieranie. No, włączyłem instalator i wys- cały czas się ładowało i się załadować nie chciało. Jakiś taki opór miał. Ale dobra, mniej więcej bo, w, chyba wolałem nie grać w to, bo tak jak niektórzy mówili, że z dwie osoby znam, które zagrały w tą betę i już yy, nie chcą po prostu kupić tego Diablo, więc ja wolę sobie zagrać na żywca. No i nie zdjął z tego. No nic. Właśnie ja mam Claymory, a ich nie stawiam. No i już dostałem laserem w oczy. Dobra, tu wyszło. Co za idiota granata rzucił. Wow. No, nie można Claymoru brać.
A, jak mu to poszło, ja pierdykam. Jeżeli chodzi o B F A, gra też mi się bardzo podoba. No, tu koleś, dzięki. No i tamten mi zwiał. No co jest? Ja go nie zabiłem, a asysty też nie dostałem. No dziesięć dziesięć na razie, nie źle, tylko nie strzelać do mnie. Co za imbecyl, ja pierdzielę, co za ludzie w tą grę grają. Rzućmy tam granata na oślep, coś się trafi. No fuck! No nic, gramy dalej. Wbiję poziom, to sobie zagram medykiem. No, ja pierdykam. Zawsze jak w kogoś się strzela, musi jakiś inny się trafić. To już było dziwne. Czemu się respiłem tam, gdzie oni wszyscy byli? Dobra, biegniemy. Tamtego już nie ma. W sumie rzućmy amunicję, żeby ktoś przebiegając ją dostał. Fuck, granat. Tam jakiś ciul został. No dobra, to chyba już jest więcej naszych niż ich. No what the fuck to było? Strzelam do przeciwnika i się natrafiło na mojego. Widziałem cię tym człowieku. Ach, tu nie cykło coś. No dobra. Tego mamy z głowy.
No ja pierdzielę, wysuniesz się na jednego i drugi wyskoczy. To już od cheaterów wyzywają. No. Tam z tyłu biegł inny koleś, czemu do niego nie strzelałeś? Dobra, tu na razie nikogo nie widać. No wytyfy, tutaj nagle nikt nie biega. Przeładujmy sobie, żeby na spokojnie. Dobra, można iść. No tutaj są jakieś takie małe skladki klatek, ale to spadki. Skladki. Co ja gadam? Spadki klatek, ale no mniej więcej się trzyma na sześćdziesięciu. Detale też są niezłe. Może nie ma takich szczegółów jak na ultra, ale no niestety fraps to fraps. Z nim się nie wygra. Dobra, przynajmniej asysta. O fuck, ale mi wyskoczył tak znienacka. No jeszcze trochę i będzie level. To sobie może weźmy... Albo dobra, pobiegam z tym. Ogólnie też mam zakupiony Back to Karkand, Karkand, to bym chciał... No, w internecie, że się celuje. Chciałbym też ponagrywać coś właśnie z tego dodatku. Jeżeli chodzi o sam dodatek, to naprawdę jest godny polecenia. No, jest dość mm, zawyżony cenowo. No pięćdziesiąt złotych to jest dość sporo za cztery mapy i kilka broni. Dokładnie dziesięć. dziesięć dodatkowych broni można odblokować. Ale człapiąc się na promocję na Originie można dodatek wyłapać bez pudełka. Sam klucz za dwadzieścia pięć złotych w dobrej promocji. Często te promocje są, no... Origin naprawdę ma niezłe promocje. Prawie takie jak Steam. No ale jednak nie są tak oszałamiające.
Granat. Chodź. Nice tam, Bogdan. Czego biegasz przed celownik? No dobra. Niech im będzie. No i znowu tu startuję, a tutaj pewnie dużo nie moich jest. No i... Ja pierdzielę, jak to możliwe, że on nie zabił z tego pistoleta. Jeszcze raz. Jezus. Niemożliwością. Mam nadzieję, że przynajmniej mojego komputera nie słychać, bo on naprawdę nieźle wyczuł przy tej grze. Powoli. Bez speedu. Tu jakiś madafak biegał. No fuck! I on snajperką se strzeli we mnie i koniec po. O, broń odblokowałem. Albo już level wbiłem. Daj mi apteczkę. No i zdjął mnie. Dobra, gramy na serio, biorę snajpera. To... Jedziemy. No i po kolesiu mamy. No i po mnie też. Z czego on mnie zabił? A z tego gnojstwa. Ach. Albo sobie pójdzie tu, tu jest dobra kampa. Jak się nie kapną, będzie dobrze. O Jezu, klatki mi spadły.
No, żebyś mi tu nie skakał. Nie, tylko po nogach dostałeś kogoś. Amen, widziałem cię. No to drugi. A pierdziele, gdzie oni się chowają? Tam jakieś ciule biegają. Nie, nie trafię. No ładnie idzie tym snajperem. Czwarty spadłem trochę, ale jest git. No, fuck. Zabili. <laughs> Chyba mnie znaleźli. Mm. Będzie dość ciężko się tam przedostać. Dobra. No i przejmują tą stronę, to będzie dobrze. Będzie gdzie kampić. No, to się pokampiłem. No to fajnie. Jezu, zamknij się.
To on się złożył, a ja do niego strzelam. Chłopaki, ja tutaj potrzebuję. Dobra, ustawione. No i się stało. Teraz trzeba szybko. Chyba się udało. No. No ja pierdzielę, tak spalić. Za szybko poleciałem. Ale dobra, jeszcze jeden może postawi się. No wy ty, wy, czemu ty żyjesz? Przeładujmy sobie. No i mnie zdjął. Co za ciul.
Nie wiem, co ci strzeliło do łba. Wracaj tu natychmiast!
No nice. Tylko ciekawe jak. Zaraz sobie odpuszczę tego snajpera, bo już mnie zaczyna irytować. No i to by był koniec. Niestety przegraliśmy. Ale gra była dobra. Staty dwadzieścia osiem trzydzieści pięć, no na minusie trochę, ale nie jest źle. Więc dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki, przeważnie na Diablo trzy w moim wykonaniu i komentujcie, subskrybujcie.